Dzisiaj przenosimy się do stanu Arizona, do miejscowości Prescott. To malownicze miasto w północnej Arizonie, położone w górach Bradshaw. Znane z przyjemnego klimatu i historycznego centrum z salonami z czasów Dzikiego Zachodu. Dawniej była to stolica terytorium Arizony. Dziś przyciąga turystów swoją architekturą, przyrodą i duchem Starego Zachodu. To właśnie tutaj, 2 lipca 2008 roku, późnym wieczorem została brutalnie zamordowana w swoim domu 54-letnia Carroll Kennedy. Czaszka Carroll została rozbita 7 uderzeniami tępym narzędziem, prawdopodobnie kijem golfowym. Narzędzia zbrodni nigdy nie odnaleziono. 3 miesiące później były mąż Carroll, Steve DeMocker, został aresztowany pod zarzutem zabójstwa byłej żony. Sprawa znalazła swój finał przed sądem dopiero po ponad 5 latach. Witam. Mam na imię Andrzej, a to są Echa Zbrodni, podcast o historiach, które nigdy nie milkną. Carroll i Steve pobrali się w 1982 roku w Webster w stanie Nowy Jork. W 1989 roku urodziła się ich pierwsza córka Katie, a kilka miesięcy później rodzina przeniosła się do Arizony. W 1991 roku urodziła się Charlotte, druga córka Carroll i Steve'a. Steve pracował jako ceniony doradca finansowy. Carroll, nauczycielka, terapeutka pracująca z osobami uzależnionymi, a także dusza artystyczna. Zajmowała się drukiem artystycznym i prowadziła własną pracownię.
W 2003 roku para zdecydowała o separacji. Jednym z powodów separacji zdawał się być pociąg Steve'a do innych kobiet. Bardzo szarmancki, przystojny, potrafiący prawić komplementy. Według niektórych znajomych rodziny miał nawet kilkanaście romansów. 27 maja 2008 roku, nieco ponad miesiąc przed zabójstwem Carroll, został orzeczony rozwód. W tym czasie każde z nich już od czasu separacji mieszkało osobno, jednak w tej samej miejscowości, w Prescott, zaledwie w odległości 8 mil. Policję na miejsce wezwała matka Carroll, która była zaniepokojona przerwaną gwałtownie rozmową telefoniczną z córką. Matka Carroll miała usłyszeć krzyk córki, a następnie cisza. Po przybyciu na miejsce policjanci zastali makabryczny widok. Carroll leżała na podłodze z głową zmasakrowaną. Wszędzie krew rozbryzgana na meblach, na ścianach. W toku oględzin na tymach domu Carroll ujawniono ślady podeszwy buta oraz ślad bieżnika koła rowerowego. Z kolei w trakcie sekcji zwłok pobrano materiał spod paznokci Carroll, na którym ujawniono materiał genetyczny. Materiał genetyczny jakiegoś nieznanego wówczas mężczyzny. Jak zwykle w takich sprawach pierwszymi podejrzanymi są najbliżsi ofiary. Okazało się, że były mąż Carroll, Steve, nie miał alibi na czas morderstwa. Mało tego, zeznał on, że w tym czasie wybrał się na przejażdżkę rowerową i wybrał odludny szlak turystyczny przebiegający obok domu Carroll. Twierdził również, że jego telefon rozładował się w tym czasie i był poza zasięgiem przez około 5 godzin. Jakby było mało nieszczęść, złapał gumę i musiał wracać na piechotę, prowadząc rower przez wiele mil.
Na jego nogach i rękach widniały zadrapania, które, jak twierdził, powstały w wyniku długiego marszu przez krzaki i zarośla rosnące wzdłuż szlaku rowerowego. Z kolei materiał DNA spod paznokci Carroll nie pochodził od Steve'a. Nikt nie potwierdził też, aby w przeszłości dochodziło do aktów przemocy w małżeństwie. A sam rozwód miał przebiegać w miarę spokojnie i w cywilizowany sposób. Te wszystkie poszlaki, podejrzenia sprawiły, że postanowiono o aresztowaniu Steve'a i postawieniu mu zarzutów zabójstwa. Ślad opony rowerowej ujawniony na miejscu zbrodni był podobny do opony roweru Steve'a. Jednak jak ustalono, opony tego typu były bardzo popularne i ocenia się, że około 90% użytkowników rowerów korzystało właśnie z tego typu opon. Ślad podeszwy natomiast był dość charakterystyczny i pochodził od dosyć specyficznej marki obuwia sportowego. W domu Steve'a znaleziono rachunek za buty tego rodzaju z 2006 roku. Butów takich jednak nigdy nie odnaleziono. W trakcie przeszukania domu Steve'a odnaleziono zestaw kijów golfowych. Jednego kija brakowało. Dodać trzeba, że nigdy nie odnaleziono brakującego kija. Ale jaki mógł być motyw? Cóż, bardzo prozaiczny według śledczych, a mianowicie pieniądze. Pomimo że Steve był wziętym doradcą finansowym, należy wziąć pod uwagę, że 2008 rok był rokiem kryzysu finansowego i branża ta przeżywała bardzo trudne chwile. Zasądzone alimenty w wysokości $6000 miesięcznie na rzecz Carroll w tym czasie wydawały się bardzo dużym obciążeniem dla przyzwyczajonego do życia na wysokim poziomie Steve'a. Poszlaki były mocne. Rozpoczął się proces. Proces, który bardzo szybko został przerwany z powodu udaru mózgu, a wkrótce potem śmierci sędziego prowadzącego sprawę. Proces musiał rozpocząć się na nowo.
W trakcie trwania przerwy w procesie dziewczyna Steve'a, Renée Girard, została jego byłą dziewczyną i zaczęła opowiadać bardzo interesujące rzeczy. Między innymi twierdziła, że Steve obsesyjnie wręcz bał się aresztowania i miał przygotowany plan ucieczki, który to plan niestety dla niego nie udał się. Odnaleziono ukryty w odludnym miejscu tak zwany plecak ewakuacyjny należący do Steve'a. Girard opowiadała też, że Carroll miała dwie polisy na życie, na kwotę w sumie 750 tysięcy dolarów. Beneficjentkami polis były córki Kathy i Charlotte, ale Steve wywierał presję na córki, aby przekazać wszystkie pieniądze na jego obronę, na wyciągnięcie go z więzienia i oczyszczenie z zarzutów. Najciekawsza jednak była sprawa tajemniczego głosu. Steve podczas widzenia z Renée i córką Charlotte miał do nich powiedzieć, że będąc w celi usłyszał tajemniczy głos dochodzący z przewodu wentylacyjnego. Głos ten miał mu powiedzieć, że jacyś ludzie, jakaś grupa przestępcza zajmująca się handlem lekami, mieli szukać mężczyzny o nazwisku Jim Knapp, który był im winny jakieś duże pieniądze. Trzeba dodać, że mężczyzna ten, czyli Jim Knapp, wynajmował dom gościnny na posesji należącej do Carroll i gdzie stał również jej dom. Przestępcy mieli wejść do domu Carroll, a ponieważ zamiast Knappa zastali tam Carroll, zabili ją. Tyle ów tajemniczy głos. Natomiast co do Jima Knappa, jak powiedziałem, wynajmował on dom gościnny od Carroll, ale mówiło się powszechnie, że chciał być kimś więcej dla niej niż tylko lokatorem, że żywił uczucie do Carroll. Jim nie miał też najlepszej opinii o Steve'ie i podejrzewał, że to właśnie on stał za morderstwem Carroll. Bardzo wygodnie dla Steve'a i tajemniczego głosu Jim Knapp 5 miesięcy po morderstwie Carroll popełnił samobójstwo i oczywiście nie mógł nic powiedzieć na swoją obronę, nie mógł przedstawić swojej wersji. Należy dodać, że zaraz po morderstwie Carroll sprawdzano alibi Jima i w przeciwieństwie do Steve'a był on w stanie udowodnić ponad wszelką wątpliwość, gdzie był i co robił w czasie, gdy miało miejsce morderstwo.
Wracając do Steve'a, to po wyznaniu o tajemniczym głosie nakłonił on córkę Charlotte do pojechania do odległego o 160 km Phoenix i wysłanie anonimowego e-maila o tych rewelacjach rzekomo usłyszanych od głosu do śledczych i do obrony. Gdy te kombinacje w końcu wyszły na jaw, w listopadzie 2010 roku unieważniono proces. Odsunięto obrońców, których rola była też niejasna w tych okolicznościach. Po 5 latach od śmierci Carroll rusza kolejny proces przeciwko Steve'owi. Steve'owi, który cały czas siedzi w areszcie. Nowy obrońca, nowa ława przysięgłych, nowa nadzieja na sprawiedliwość. W trakcie śledztwa udało się ustalić, czyje DNA znajdowało się pod paznokciami Carroll. Ustalono dokładnie z imienia i nazwiska. Mężczyzną tym był 68-letni niejaki Ronald Birman. Wydawało się, że nastąpił przełom, ale nic bardziej mylnego. Prokuratura ustaliła mianowicie, że Birman zmarł mniej więcej w tym samym czasie, kiedy została zamordowana Carroll. A jego sekcja zwłok odbywała się w tym samym prosektorium i na tym samym stole, na którym półtorej godziny później odbywała się sekcja zwłok Carroll. Stołu nie wymyto dokładnie i ślady tkanki z ciała Birmana przedostały się w jakiś sposób na ciało Carroll. Nieprawdopodobne, a jednak tak się wydarzyło. W tej sytuacji ława przysięgłych stanęła przed wydaniem werdyktu tylko i wyłącznie na podstawie poszlak. W sprawie nie było bezpośredniego dowodu, żadnych niebudzących wątpliwości śladów, próbek DNA sprawcy, choćby na miejscu zbrodni czy na ciele ofiary. Przeciwko Steve'owi świadczyło kilka czynników. Po pierwsze, wybrał się na przejażdżkę rowerową w czasie, gdy zabito Carroll i to w kierunku, gdzie ona mieszkała. Po drugie, przez 5 godzin był poza zasięgiem, gdyż, jak twierdził, rozładowała mu się bateria w telefonie. Po trzecie, obok domu Carroll ujawniono ślady opon roweru i ślad podeszwy buta, które mogły, ale nie musiały być pozostawione przez Steve'a.
Po czwarte, na nogach i rękach Steve'a były zadrapania, podejrzane dosyć zadrapania, które mogły powstać w wyniku przedzierania się przez zarośla i chaszcze, jak twierdził Steve, ale równie dobrze mogły powstać w czasie szarpaniny i walki z Carroll w czasie zabójstwa. Po piąte wreszcie, kłopoty finansowe Steve'a, które znacząco pogłębiały się wraz z zasądzonymi alimentami na rzecz Carroll. Jeszcze jedna historia, o której wcześniej nie wspominałem, a mianowicie w wyszukiwarce komputera Steve'a odkryto, że wpisywał zapytania typu jak upozorować zabójstwo na samobójstwo. Jak twierdził, podobno nosił się z zamiarem napisania książki, kryminału i dlatego szukał tego typu informacji. A może chciał stworzyć podcast. Poza jego oświadczeniem w tej sprawie nie było jednak żadnych materialnych dowodów na pisanie książki. Wreszcie nadchodzi dzień 4 października 2013 roku. Ława przysięgłych po 3 dniach narady ogłasza werdykt. Steve DeMocker jest winny. Po kolejnych miesiącach, 24 stycznia 2014 roku, sąd wydaje wyrok: dożywotnie pozbawienie wolności bez prawa do ubiegania się o przedterminowe warunkowe zwolnienie. Córki Steve'a, jego matka, rodzeństwo przeżywają szok, ale wyrok jest ostateczny. Steve DeMocker, odsiadując wyrok, utrzymuje, że jest niewinny i że padł ofiarą pomyłki sądowej. Sprawa jest zakończona, ale nie na wszystkie pytania otrzymaliśmy odpowiedź. Echa tej sprawy nie milkną. Rodzina Steve'a wierzy w jego niewinność. Córki Carroll i Steve'a muszą pogodzić się ze stratą nie tylko matki, ale i ojca, który resztę swojego życia spędzi za kratami. A co ty myślisz o tej sprawie? Czy Steve DeMocker jest winny? To były Echa Zbrodni, podcast o historiach, które nie milkną. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i zapraszam do kolejnych. A jeśli podoba Ci się mój podcast, proszę o polubienie i subskrypcję.